Fasolka po bretońsku to danie, które każdy zna, ale każdy robi trochę inaczej. Jedni dodają boczek, inni tylko kiełbasę. Czasem z suchą fasolą, gotowaną od podstaw, a czasem w wersji błyskawicznej z puszki. Jedno się nie zmienia. Musi być gęsta, aromatyczna i porządnie rozgrzewająca. Jeśli używasz suchej białej fasoli, musisz ją wcześniej odpowiednio przygotować. Dzień przed gotowaniem opłucz fasolę na sitku, przełóż do dużej miski i zalej zimną wodą, najlepiej w proporcji trzy do jeden, czyli trzy razy więcej wody niż fasoli, ponieważ podczas moczenia ziarna wchłoną dużo płynu. Moczenie powinno trwać osiem do dwunastu godzin, najlepiej przez całą noc. Po tym czasie odcedź fasolę na durszlaku i dokładnie przepłucz zimną wodą. Przełóż namoczoną fasolę do garnka, zalej świeżą wodą, dodaj liście laurowe i ziele angielskie. Gotuj pod przykryciem na małym ogniu przez około dziewięćdziesiąt minut, aż będzie miękka, ale nie rozgotowana. Po godzinie możesz zacząć sprawdzać, czy jest gotowa. Pod koniec gotowania dodaj łyżeczkę soli. Zanim odcedzisz ugotowaną fasolę, to odlej około szklankę wody z gotowania. Przyda się do sosu. Zamiast suchej fasoli możesz wykorzystać fasolę z puszki, ale będą potrzebne aż cztery puszki. Na zimnej dużej patelni lub w garnku z grubym dnem rozłóż pokrojony w kostkę wędzony boczek i smaż na średnim ogniu cztery do sześciu minut, aż się zarumieni i wytopi tłuszcz. Jeśli zajdzie taka potrzeba, to dodaj łyżkę smalcu lub oleju, a potem dodaj pokrojoną kiełbasę, wymieszaj i smaż cztery do pięciu minut, aż się zrumieni. Następnie dodaj pokrojoną drobno cebulkę, smaż trzy minuty, a na koniec dorzuć starty czosnek i smaż jeszcze z minutę. Następnie dodaj słodką paprykę, najlepiej wędzoną, opcjonalnie ostrą paprykę oraz sól i pieprz. Wymieszaj, a potem dodaj koncentrat pomidorowy, ponownie wymieszaj i smaż jeszcze około pół minuty. Potem wlej pasatę pomidorową oraz wodę po gotowaniu fasolki. Najpierw wlej pół szklanki wody, a w razie potrzeby dolejesz więcej później i przemieszaj. Dorzuć majeranek, łyżeczkę cukru, sól i pieprz do smaku. Gotuj na małym ogniu około dziesięć minut, aż sos trochę zgęstnieje. Dodaj ugotowaną fasolę lub tą odsączoną z puszki. Delikatnie wymieszaj i gotuj tak z piętnaście minut na małym ogniu. Wypróbuj i w razie potrzeby dopraw do smaku i dolej trochę wody po fasoli, jeśli sos wydaje Ci się zbyt gęsty. Cały ten przepis dokładnie opisany znajdziesz na moim blogu w w w kropka kuchnia izy kropka p l. Życzę smacznego i fajnie spędzonego, błogosławionego dnia.